Cześć, witam bardzo serdecznie na moim kanale Fitness bez Ściemy i zapraszam na kolejny odcinek serii Porozciągajmy się. Dzisiaj skupimy się na kręgosłupie, odcinku górnym i dolnym. Zapraszam serdecznie. Pierwsze ćwiczenie w pozycji stojącej, stopy ustawiamy szerzej niż szerokość naszych barków, ściągamy mięśnie pośladków, unosimy prawe ramię i lekki skłon do boku. Poczujcie, jak zaczną Wam się rozciągać mięśnie prawego boku. Rozluźniamy lewą stronę. Im większy skłon do boku, tym bardziej rozluźniony bark i ramię. Staram się nie podpierać na nodze czy na biodrze. Ramię swobodnie. Wdech i wydech. Jeżeli mięśnie są mocno przykurczone, to wiadomo, ten zakres ruchu będzie mniejszy, ale to nie ma znaczenia. Dopasowujecie zakres ruchu do swoich możliwości. Wdech i wydech. Jeszcze raz. Zmieniamy stronę. Wdech, sylwetka wyprostowana, wydech. Rozciągamy lewy bok. Wdech i wydech. Jeszcze trzy powtórzenia. 3, 2 i 1. Świetnie. Teraz w pozycji na czworaka. Kolana na szerokość bioder, dłonie na szerokość barków w linii z barkami. I wykonujemy ruch do przodu i do tyłu. Wdech, możemy lekko się pochylić do przodu i wydech jak najniżej możecie z biodrami. Nie opuszczamy głowy. Głowa, kark w linii z kręgosłupem. Poczujcie, jak rozciągamy dolną część pleców. Mogą też być pośladki, biodra. Wdech i wydech.
Zróbmy jeszcze 5 powtórzeń. 5, wdech i wydech. 4, 3, 2, 1. Pozostaniemy w tej pozycji, ale na przedramionach. I kołyszemy biodrami na boki. Znowu głowa uniesiona, nie opuszczamy bezwładnie głowy. Mięśnie karku dalej pracują. Pogłębiamy rozciąganie dolnej części pleców. To jest odcinek lędźwiowy, pośladki, mięśnie w okolicy bioder. Jeszcze po jednym razie na każdą stronę. Super. Teraz lewe kolano z przodu w linii z naszym biodrem. Oba ramiona z tyłu ściągamy, barki, łopatki jak najbardziej do tyłu, więc w zależności jak możecie, to mogą być łokcie ugięte, ale tak, żebyście czuli ruch łopatek, barków do tyłu. Kto bardziej rozciągnięty, to może z wyprostowanymi ramionami. I dopiero wtedy skłon do przodu. Wdech i wydech. Będziecie czuli, jak rozciąga się klatka piersiowa, barki, ale również dolna część pleców i jeśli są mocno przykurczone, to będzie też również biodro, a nawet wewnętrzna część uda, przedniej nogi. Tu ważne jest, żeby te łopatki i barki ściągać do tyłu przy pozycji wyprostowanej, jak i przy skłonie do przodu. Wdech i wydech. I jeszcze 3 powtórzenia. 3, 2 i 1. Zmieniamy stronę. Teraz wasza prawa noga, znowu łopatki, łokcie do tyłu skierowane i dodatkowo skłon do przodu. Wdech i wydech.
Wdech i wydech. Ostatnie 3 powtórzenia. 3, 2 i 1. Super. Teraz położymy się na brzuchu. Ściągamy mięśnie pośladków, stopy jak najbliżej możecie do siebie. Zacznijmy z dłońmi na wysokości barków, ale szerzej niż barki, z łokciami uniesionymi. I z wdechem ściągamy pośladki jeszcze bardziej, staramy się unieść górną część ciała bez bioder. Biodra zostają na podłodze. Jeżeli poczujecie dolną część pleców, jakikolwiek dyskomfort, to zróbcie sobie przerwę, nie kontynuujcie więcej powtórzeń. Wdech i wydech. Rozciągamy teraz przednią część ciała. Wzmacniamy odcinek lędźwiowy. Wdech i wydech. Jeszcze 3 powtórzenia, jeśli możecie. 3, 2 i 1. Przejdziemy znowu do pozycji dziecka. Tym razem już z wyciągniętymi ramionami przed sobą. Dalej mogą być łokcie na podłodze lub ramiona są całkowicie wyprostowane. Żeby aktywnie rozciągać jeszcze bardziej mięśnie, to dociskamy dłonie i ciągniemy barki w stronę podłogi. Sprawdźcie ustawienie głowy. Głowa tak w linii z ramionami. Nie opuszczamy głowy. I jeżeli poczujecie, że potrzebujecie rozciągać mięśnie głębiej, to wtedy stopy razem, ale kolana kierujemy na zewnątrz i wtedy możemy zejść niżej z klatką piersiową. Także spróbujcie obydwie wersje, sprawdźcie, która Wam bardziej pasuje, ale głowę staramy się trzymać nad podłogą. Jeżeli jest blisko, to też próbujemy uaktywniać mięśnie karku. Spokojny oddech. Jeszcze 3 oddechy.
Ostatni raz. Zmienimy pozycję, położymy się teraz na plecach. Zwróćcie uwagę. Unoszę nogi, podpieram się na łokciach i dopiero wtedy opuszczam górną część ciała, żeby nie obciążać odcinka lędźwiowego. Chcecie robić ćwiczenie na mięśnie brzucha, to zróbcie w oddzielnym odcinku. Tu rozciągamy nasze mięśnie, szczególnie właśnie plecy. Nogi mamy skrzyżowane, ramiona wzdłuż ciała i próbujemy się kołysać na boki. Na razie ten zakres ruchu jest dosyć mały, tak żeby nie odrywać przeciwnej dłoni i barku, czyli w momencie, kiedy kolana skierowane są w prawo, lewa część ciała, lewa strona jest dalej na podłodze, nie unosi się. Może się trochę unieść biodro, ale bark i dłoń dalej na podłodze. Łączymy ruch z oddechem, wdech na jedną i wydech na drugą stronę. Super. Dłonie teraz już całkiem blisko ciała i skrzyżowane nogi w dalszym ciągu. Staramy się unieść wdech i wydech. Tu rozciągamy dolną część pleców, ale jeżeli będą mocno przykurczone mięśnie nogi, szczególnie tylna część uda, to możecie je bardziej czuć niż plecy, co oznacza, że trzeba więcej rozciągać mięśnie nóg, bo wygląda to, że są mocno przykurczone. Wdech i wydech. Można zmienić nogę, jeżeli prawa była z przodu, to teraz ustawiamy lewą albo odwrotnie, tak żeby na obie strony, na oba ustawienia nóg wykonać kilka powtórzeń. Wdech i wydech.
Ostatni raz. Nogi skrzyżowane. W zależności, jeśli kolana są dosyć wysoko, to opieramy dłonie na kolanach, żeby je troszkę bliżej do siebie przyciągnąć. Jeżeli są dosyć blisko, to można spróbować przedramiona zapleść, ale bez unoszenia głowy, bez unoszenia, ciągnienia też barków. Także dopóki możecie swobodnie zapleść ramiona bez tego ruchu górnej części ciała, to jest odpowiednia pozycja. I teraz już kołyszemy całe ciało, łącznie z barkiem, w prawo, w lewo. Chyba najlepsze ćwiczenie rozciągające na plecy. Banalnie proste, tylko trzeba wykonywać na miękkiej powierzchni, więc jeżeli ćwiczycie na podłodze, podłóżcie sobie jakiś koc czy ręcznik, bo będzie niewygodnie. To ćwiczenie jest super, rozciąga szczególnie właśnie dolną część pleców. Doskonałe dla osób z lordozą. Przyjemnie? Jeszcze parę razy. I powoli ustawiamy stopę płasko na podłodze. Z wdechem unosimy wysoko ramiona za głowę i przy wydechu dociągamy na tyle, ile się da kolano do siebie. I znowu wdech i wydech. Nie unosimy barków, nie unosimy głowy. Kolejne bardzo proste ćwiczenie, skutecznie rozciągające mięśnie pośladków i odcinek lędźwiowy. Obie nogi.
Unosimy stopy, pięty wysoko, kierujemy do sufitu, palce ściągamy w dół, tak żebyście poczuli, że rozciągają się jeszcze do tego wszystkiego łydki. Jeżeli kolana są bliżej klatki piersiowej, to możecie położyć dłonie pod kolanem lub zapleść przedramiona, ale tu jest ważne, żeby nie unosić głowy, bo nie chcemy obciążać odcinka kręgowego. I jeśli pozycja jest wygodna, znowu kołyszemy się na boki. To już jest takie ćwiczenie pogłębiające rozciąganie dolnej części pleców, pośladki, biodra. Im bardziej pięty do góry, tym bardziej rozciągamy tylną część nogi. I wierzcie lub nie, ale przy tym ćwiczeniu, kiedy wracamy do pozycji wyjściowej, świetnie angażujemy boczne mięśnie brzucha. Więc nie dość, że rozciągacie plecy, to wzmacniacie mięśnie brzucha. Wbrew pozorom, powrót do boku, powrót z pozycji, kiedy nogi są do boku, do pozycji wyjściowej wcale nie jest taki prosty, jakby się wydawało, szczególnie jeśli mięśnie brzucha, mięśnie core nie są mocne. Powoli wracamy ze stopami na podłogę. Obrócimy się do pozycji na czworaka. I ostatnie ćwiczenie. Teraz mam podkurczone palce stóp. Łokcie ustawiamy blisko naszych kolan. Dwie pięści, jedna na drugiej. Opieramy czoło i rozciągamy. Teraz dolną i górną część ciała. Komu wygodnie, to może stopy płasko, bliżej jeszcze łokcie do kolan, czyli schodzi niżej z biodrami, można się jeszcze pokołysać na boki, głowa, kark odpoczywa, mamy wsparcie na naszych dłoniach. Spokojny oddech. Te ćwiczenia możecie wykonywać codziennie, po całym dniu pracy, nawet przed snem. Będzie takie wyciszenie waszego ciała, przygotowanie do snu. Są takie bardzo spokojne ćwiczenia, rozciągające, rozluźniające.
I powoli do pozycji stojącej. Skończymy na ćwiczeniu, od którego zaczęliśmy. Stopę znowu szeroko, unosimy jedno ramię i powoli skłon do boku. Sprawdzamy, jak teraz nasze mięśnie reagują. Czy zakres ruchu taki sam, czy odczucie rozciągania tego boku jest takie samo, czy już odczuwacie różnicę. Wszystko zależy, jak mocno są przykurczone mięśnie. Reakcja mięśni może być różna. Możecie poczuć od razu dzisiaj, a niektórzy poczują dopiero po kilku razach, kiedy te ćwiczenia wykonają, czyli z kilka dni lub tygodni. Wdech i wydech. Do pozycji stojącej. Świetnie. Dziękuję bardzo za udział w dzisiejszych ćwiczeniach. Czekam na Wasze kciuki, czekam na Wasze komentarze. Świetnie, bardzo się cieszę, że tych komentarzy jest coraz więcej i dajecie tam też informacje na temat, jak na Was wpływają te ćwiczenia i jaki to jest dla Was poziom trudności, bo bez tego trudno mi tu dopasować ćwiczenia do tej grupy, która te ćwiczenia i zestawy ogląda. Także to jest dla mnie naprawdę bardzo cenna wiedza i motywuje mnie do kontynuacji pracy na tym kanale, bo wbrew pozorom <laughs> wcale nie jest takie proste, jak mogło się komuś wydawać. Ale to jest moja pasja, taki jest mój <laughs> cel, żeby Wam pomagać i udowodnić, że nie trzeba się katować, nie trzeba się torturować ćwiczeniami, żeby odczuć efekty ćwiczeń. Te naprawdę pozytywne, kiedy czujemy się lepiej, kiedy całe to napięcie, stres znika z naszego ciała, a kiedy te zrzucanie tkanki tłuszczowej jest jakby tylko efektem ubocznym. Nie fiksujmy się na tym, że to jest główny cel, żeby ćwiczyć. Głównym celem powinno być to, że sprawia nam to przyjemność i wtedy nie ma już tematu, skąd wziąć motywację. Ćwiczę, bo lubię, <laughs> bo mi to sprawia przyjemność. Więc jeżeli czujecie, że jest to dla Was karą, poszukajcie aktywności fizycznej, którą lubicie, bo to jest ważne. Mamy jedno życie i każda minuta się liczy, więc wykorzystujcie ten czas na rzeczy, które lubicie robić, które sprawiają Wam przyjemność, bo wtedy, tylko wtedy jesteśmy konsekwentni i nie szukamy powodów, żeby nie ćwiczyć. Dobrze, znowu się <laughs> rozgaduję, bo mogę na ten temat opowiadać i opowiadać. Także jeszcze raz wielkie podziękowania za wszystkie komentarze. Dziękuję wszystkim, którzy dołączają do programu. Wspieram. Fitness bez ściemy, zostają fanem, superfanem, megafanem. Dostajecie wcześniejszy dostęp do odcinków przed premierą, a oprócz tego będą też materiały, które nie ukazały się na kanale oficjalnie. Zapraszam do dołączenia naszej grupy na Facebooku, gdzie ten kontakt, pytanie, odpowiedź będzie dużo szybsza. Szczególnie jeżeli ktoś pisze w komentarzu do czyjegoś komentarzu, to ja wtedy niestety już tego nie zobaczę, a im więcej komentarzy, tym trudniej mi znowu przeglądać wszystkie filmy i wszystkie komentarze i odpowiedzi do komentarzy, więc jest to utrudnione. Ale jeżeli napiszecie post na naszej grupie na Facebooku, to od razu będę Wam odpisywać, jak tylko zobaczę. I zachęcam również do śledzenia mnie na Instagramie, gdzie przypominam o premierach i informuję o nowych odcinkach. Trzymajcie się, życzę Wam miłego weekendu i do zobaczenia za tydzień.